Gmina Cisek zdecydowała się zorganizować Forum Edukacji Gminy Cisek, aby zachęcić do rozmowy, do dyskusji w temacie rozwoju przyszłości edukacji i szkół, placówek oświatowych w naszej gminie. Temat funkcjonowania edukacji w gminie jest bardzo ważny ze względów społecznych, ekonomicznych. Demografia nie tylko w gminie Cisek, ale myślę, że w całym kraju jest nieubłagana. Liczba mieszkańców spada z roku na rok, a prognozy na przyszłe lata nie są niestety obiecujące. Zauważamy to zarówno w naszych przedszkolach, jak i szkołach i musimy podejmować decyzje. Najważniejsze względy są względami społecznymi, ale również i ekonomicznymi. Wyobraźmy sobie, że w szkołach podstawowych do klasy uczęszcza na przykład trójka, czwórka bądź piątka uczniów. Dzieci do prawidłowego rozwoju potrzebują rówieśników, kontaktu, rywalizacji. No a niestety w grupie 4-5 osobowej jest to niemożliwe. Drugim bardzo ważnym tematem dla gminy są względy ekonomiczne. Nie da się ukryć, że do oświaty w ostatnim roku z budżetu gminy dołożyliśmy niespełna 6 milionów złotych. Znowu obrazowo przytoczę, że za te środki w ciągu na przykład 2 lat można by wybudować halę sportową przy szkole, czy wybudować chociażby nowe przedszkole w Łanach, które na dzień dzisiejszy mieści się w budynku stuletnim, a mieszkańcy cały czas dopytują, kiedy powstanie nowy obiekt. Dziękuję bardzo za liczne przybycie na to forum, przede wszystkim rodzicom, nauczycielom, dyrektorom wszystkich placówek oświatowych z terenu gminy za aktywny udział, za propozycje i wnioski, które tam padały. Powiem, że nauczycieli w naszej gminie mamy wspaniałych. Naprawdę kształcą nasze dzieci praktycznie w sposób najlepszy, w sposób rodzinny, jaki moglibyśmy sobie tylko wyobrazić. Ze wspólnej dyskusji wyłoniły się dwa wnioski. Jeden z nich to taki, aby najmniejsze szkoły, a przypomnę, że do najmniejszej szkoły uczęszcza 32 uczniów, do drugiej niespełna 60. I wszyscy zdajemy sobie sprawę, że w tej formie jako ośmioklasowa szkoła nie mogą one dalej funkcjonować. Dlatego pojawił się pomysł, aby dwie najmniejsze szkoły stały się w przyszłości filiami większej szkoły w Cisku. Godzimy się na to, aby małe dzieci w klasach 1-3 rozwijały się, uczyły się właśnie w tych małych klasach, ale w takiej rodzinnej atmosferze. Od klasy czwartej do ósmej, kiedy w szkole pojawiają się już przedmioty ścisłe, przedmioty przyrodnicze, potrzebne są dobrze wyposażone sale, laboratoria.
Zachęcamy, aby dzieci przechodziły do jednej dużej i dobrze wyposażonej szkoły. Po tym spotkaniu pojawiła się chęć dalszych dyskusji na temat naszych dzieci, na temat edukacji w gminie Cisek i już zostały zapowiedziane kolejne spotkania w drugiej połowie listopada z rodzicami, nauczycielami. Myślę, że to już odbędzie się kameralnie w konkretnych szkołach.